Z tym, że to jest energetyka, która już nie ma za bardzo perspektywy do tego, żeby obniżać swoje koszty. Jeżeli chodzi o obniżanie kosztów, czyli że coraz łatwiej nam będzie montować na przykład jakieś źródła odnawialne, to, to jest cały czas fotowoltaika, która ma dużo, ma szansę stanieć bardzo. No i offshore, który jest potężnym, ale tutaj nikt sam sobie po prostu nie postawi wiatraka na Bałtyku, tylko tutaj po prostu jest bardzo duża, duża rola państwa. Atom... No na polskie warunki, kiedy patrzymy na budowę atomowych energetyki jądrowej na świecie, no to widzimy, to jest trochę tak z remontem mieszkania każdego z nas, że to się przeciąga o jedną <laughs> trzecią w czasie i jest droższe o jedną trzecią. I tutaj nie ma, nie ma różnicy za bardzo. Tutaj wszystkie, wszystkie inwestycje, które obserwujemy, to to są po prostu opóźnione i prze, niedoszacowane finansowo, więc kiedy myślimy sobie o tym, że kiedy rozmawiam z młodzieżowym strajkiem klimatycznym i na przykład myślimy o tym, że jest bardzo mało czasu, że ci ludzie naprawdę wiedzą, że to jest ich przyszłość i oni muszą mieć rozwiązania na teraz, no to sięganie po technologię, która okej, istnieje, ale już widzimy, że jest awaryjna pod względem czasowym i pod względem finansowym, to, to nie jest żadne wyjście, bo po prostu nam nie starczy czasu na to, żeby tak naprawdę uruchomić.
To jest gdzieś pomiędzy takim, jak wszyscy zwolennicy atomu mówią, że po prostu nie ma, nie możemy, jakby okej, O Z E fajnie, ale atom jest ważniejszy, bo pokryje większe zapotrzebowanie, a z kolei ci, wszyscy zwolennicy O Z E właśnie mówią to, co ty, że jakby okej, atom też jest spoko, <clears throat> ale za długo to będzie trwało, a my musimy działać już tu i teraz.
Mhm. Tak. Tylko zwróćmy jeszcze uwagę, że atom jest, funkcjonuje w takim układzie, że to znowu jest ta logika tego, że to wy ludzie sobie, przyszłe pokolenia poradźcie sobie na przykład z odpadami, tak? My tutaj sobie wybudujemy elektrownię, a po, a, a po tej elektrowni wam zostaną odpady, tak? Więc to też jest znowu myślenie o tym, spójrz w oczy młodym ludziom i powiedz, że będą sobie musieli poradzić z czymś, co ty zostawiłeś. No to jest znowu ta sama logika. Plus, kiedy myślimy o tym, że w Polsce jest mało wody, a do chłodzenia <laughs> elektrowni atomowej po prostu potrzebna jest woda i nie można o tym zapominać, no to gdzie można wybudować? Jest tylko naprawdę Pomorze, to jest jedyna lokalizacja. I last but not least, po prostu nie ma w tej chwili w Polsce takich pieniędzy, żeby wybudować elektrownię atomową. Więc jeżeli to by miało uratować świat, jeżeli bym była pewna, że to ma uratować świat, to bym była całkowicie za tym. Ale w Polsce póki co na razie wygląda na to, że to nie ma racji bytu.
Całe szczęście u nas nie ma jednej obowiązującej wersji. Każdy z ekspertów, którego to pytamy, ma trochę inne zdanie na ten temat. Domyślam się, że jakoś trzeba będzie znaleźć kompromis, jeżeli w ogóle z tego polskiego będzie go szukał.
Mhm.
Wiesz co, ja mam teraz jeszcze do ciebie pytanie o taką nadprodukcję, a może to po prostu jakby jest złe słowo, nadprodukcję różnych raportów klimatycznych. Pamiętam, że jak spotkałyśmy się po raz pierwszy, to chyba pierwszą rzeczą po tym, co powiedziałaś, że nazywasz się Monika, to drugą rzeczą, którą powiedziałaś, to jest to, że przed chwilą przeczytałaś raport I P C C. I to była druga rzecz, o którą ty, o tobie się dowiedziałyśmy w ogóle.
O Boże, ale nuda. <laughs> Cześć, jestem Monika, przeczytam raport I P C C.
Tak, dokładnie.
Dokładnie to powiedziałaś.
O matko.
Tak sobie przypomniałam ten wieczór.
Przepraszam.
I takie raporty pojawiają się właściwie każdego dnia. Może nie tak duże opracowania, natomiast takie informacje o tym, jakby o tych negatywnych informacjach faktycznie docierają do nas każdego dnia z różnych źródeł. I chcemy się ciebie zapytać, jak to na ciebie działa, jak czytasz takie raporty. Czy to ma jeszcze, dlaczego domyślam się, że ty jesteś nałogową czytaczką tych wszystkich raportów też z racji twojego zawodu. Więc pytanie, jak ty sobie z tym radzisz, jak to przyjmujesz? Czy wydaje ci się, że, że taka nadprodukcja tych raportów jeszcze jest w stanie wywołać jakieś emocje wśród czytelników, czy to, czy już...
Albo w ogóle dla kogo one są, jak powstają tak często, nie? Znaczy są na pewno mega potrzebne, tylko I P C C teraz znowu wydało kolejny i jakby pyta...
Tak, i we wrześniu dwudziestego piątego będzie następny. Hej!
Okay.
<laughs> Gdzie mogę się...
Ale czy to właśnie, że jest ich zwiększona ilość, to, to jest tylko nasze wrażenie, czy po prostu...
Tak, jest, nie, nie, nie jest to wasze wrażenie. Tak jest rzeczywiście. To są po prostu specjalne raporty I P C C, o które I P C C zostało poproszone przez rządy. Kiedyś wcześniej I P C C wydawało raporty tak, nie wiem, co, co trzy lata, dużo, dużo rzadziej. A teraz no widzimy, że rzeczywiście jest ich coraz więcej. No bo sytuacja też jakby montujemy sobie aktualizację, świat się zmienia coraz szybciej, przyspiesza. Um, No co, co, raporty I P C C są bardzo specyficznym źródłem wiedzy, bo zbierają wiedzę bardzo wielu naukowych, z bardzo wielu opracowań naukowych, czyli de facto najpierw jest tak, że powstają te opracowania naukowe, które trafiają do recenzowanych czasopism naukowych, tak, czyli to nie są jakieś po prostu zwykłe artykuły gdzieś tam w prasie, mniej lub bardziej <clears throat> prestiżowej, a tylko to są, to jest po prostu, to są po prostu artykuły, które przechodzą przez cały proces recenzji i czasami mamy do czynienia wcześniej już z tymi badaniami, czyli na przykład czytamy o nich w doniesieniach jakichś artykułów właśnie w jakiejś bardziej popularnej prasie, a potem one, te, te badania są wzięte pod uwagę przy produkcji tego raportu przez między, Międzyrządowy Panel do spraw zmian klimatu. To jest lektura przede wszystkim, wydaje, no, ponieważ to jest międzyrządowy panel, no to to jest przede wszystkim dla policymakers, dla polityków, dla decydentów. I zawsze jak widzicie ten raport, to jest raport, który jest bardzo obszerny i jest dużo mniej obszerny, ale też mający swoją rangę <laughs> jakby i grubość. Opracowanie dla policymakers, które wy-, wyciąga naj, takie najbardziej interesujące właśnie dla osób, które mają myśleć o polityce. No, znaczy ja nie wątpię, że, że, policy, że poważnie podchodzący do tego policymakers po prostu czytają całe raporty, ale no widać, że, że główny, główny nacisk jest na to, żeby ludzie podejmujący za nas wszystkich decyzje, które na nas wszystkich będą miały wpływ, no żeby dysponowali wiedzą. No ja, tak wiecie, no ja codziennie, no rzeczywiście jestem czytaczką i rzeczywiście codziennie do mnie spływa bardzo dużo informacji, bo ich szukam wręcz, można powiedzieć, uzale- <laughs> jestem uzależniona od tego, żeby patrzeć, co tam w, w, słuchać, czytać, co tam w trawie pisze, jeżeli chodzi o klimat. No i no co któryś dzień dociera coraz bardziej, jakaś tym bardziej, mniej elektryzująca, przygnębiająca albo właśnie radosna wiadomość na temat tego, co to słychać, panie, w klimacie dzisiaj.
Ja polecam obserwować Monikę Sadkowską na Facebooku, dlatego że ja od ciebie mam najwięcej takich ciekawych, nowych informacji, naprawdę.
O, fajnie.
I one nie są wcale tak bardzo depresyjne, jakby ci się wydawało. Może to dlatego, że ja też mam depresję, to mi się wydaje, że jesteś jeszcze weselsza jakoś tak w tym <laughs> wszystkim.
Uff.
I są bardzo różnorodne. A powiedz nam w takim razie, Monika, co ty dzisiaj robisz, bo mówiłyśmy o różnych rzeczach, które robisz i robiłaś dla Client Earth. Czym w ogóle się zajmuje Client Earth i co byś chciała w ogóle o nich powiedzieć nam więcej?
Mm. Jak ja zaczęłam się zajmować zmianą klimatu, aktywizmem klimatycznym jakieś niespełna cztery lata temu, to, bo wcześniej robiłam kompletnie inne <laughs> rzeczy, marnowałam czas, życie na coś innego, to wiedziałam, że są trzy rzeczy, które mnie najbardziej interesują. Jedna to było nieposłuszeństwo obywatelskie, bo mnie to bardzo porusza, kiedy człowiek stawia swoje bezpieczeństwo i swoją przyszłość na szali tego, na szali przyszłości, bezpieczeństwa w przyszłości nas wszystkich. Druga to było właśnie myślenie w kategoriach, gdzie zakręcić kurek z pieniędzmi, żeby nie dopuścić do tego rozpasanego zarabiania na posuwaniu nas w stronę, w stronę przepaści klimatycznej. I trzecie to było myślenie o tym, którego drania tutaj pozwać, <laughs> żeby mu nie uniemożliwić. I rzeczywiście w tym świecie, w Stanach Zjednoczonych, w, w, w Wielkiej Brytanii był taki czas, kiedy pozywanie drani to była strat- najlepsza strategia organizacji pozarządowych ekologicznych. Prawo, używanie prawa do tego, żeby zablokować zdradliwe inwestycje, żeby, żeby dać, żeby, żeby prawo działało na rzecz i przyrody, i ludzi. I oni, i te, i te kraje akurat, nie, nie, jako nie jedyne, ale tam może to jest taki bardzo mm, widoczny przykład, te kraje bardzo długo stosowały tę, tę strategię. W Polsce, o ile mi wiadomo, no nie było takiego, takiego, takiego okresu, kiedy, to by, kiedy prawo by zostało rozpoznane jako narzędzie, które naprawdę ma służyć ludziom. Myślę, że wielu ludzi ma duży dystans do prawa i zastanawia się, czy tak naprawdę ono jest pod kogo, dla kogo ono jest pisane, ale na pewno w polskim prawie, zarówno w konstytucji, jak i w prawach na przykład o ochronie środowiska, są zapisy, których, których po prostu można użyć i które nas bronią i które chronią przyrodę, którą kochamy. Więc organizacja Client Earth ma na swoim, na swoim koncie różne eksperymenty prawne, mianowicie takie, które sprawdzają, które pozwy na podstawie istniejącego prawa, sprawdzające, czy już da, na podstawie tego prawa da się działać z bieżącymi, bieżącymi problemami. No bo prawo zostało napisane kiedyś tam. Znowu mówimy o tej, o tej anachroniczności, tak? Montujemy aktualizację sobie znowu, że prawo zostało napisane kiedyś tam, a okazuje się, że pojawiają się jakieś problemy, z którymi tak czytamy je w dzisiejszej prasie, pojawił się jakiś nowy problem i czy dałoby się to stare prawo zinterpretować tak, żeby ono było adekwatne do problemu, który, o którym sobie, którego sobie nawet nie wyobrażaliśmy wtedy, kiedy, kiedy to prawo powstało. Więc czasami tak się udaje. Kiedy Grażyna Wolszczak wygrała proces w sprawie, w sprawie zanieczyszczenia powietrza przeciwko Skarbowi Państwa, wprawdzie to była tam symboliczna suma, którą wygrała i, i znaczy wygrała, została zasądzona na jej, ze względu na jej wygraną w tym procesie. No ale wyobraźmy sobie, że pięć lat wcześniej podobna sprawa w Rybniku trafiła na wokandę i okazało się, że po prostu bez problemu został ten pozew oddalony, tak? I po prostu nikt sobie pięć lat wcześniej nie wyobrażał, że można pozywać o złą jakość powietrza Skarb Państwa czy, czy samorząd, tak? To Natomiast w pewnym momencie okazało się, że to jest, że ten problem tak urósł i był ważny dla tak wielu ludzi, że okazało się, że, że sąd powie tak, to jest nastawanie na dobra osobiste tej osoby, która tutaj żyje w Warszawie i musi wdychać toksyny. Więc takie strategiczne podejście do prawa, sprawdzanie, kiedy ono, czy, czy ono już działa na naszą korzyść, czy już można go użyć do bieżących problemów. To jest niesamowicie eksperymentalna, fantastyczna praca.
Ecocide, które sformułowała Polly Higgins chyba, tak, która już nie żyje, a propos właśnie tego, że to, to miała być furtka dla y, pozywania w ogóle y, absolutnie wszelkich korporacji o, o takie, o takie, no o, o po prostu ecocide, czyli mm, morderstwo na...
Zbrodnia przeciw naturze, przeciw ekologii.
Tak, tak. Przeciw, przeciw naturze, przeciw ekologii. To już dawno w ogóle powstało, ale nie weszło nigdy tak do takiej twardej legislacji, na przykład Unii Europejskiej, tak, w której można by było to wprowadzić i rzeczywiście karać. No już wiemy, z czym to jest związane, z biznesem i, i lobbyingiem dookoła, więc jakby ja się na to nie łudzę, ale jakby narzędzia, po głowie lata taki cytat od jakiegoś czasu, że że na świecie mamy wystarczająco dużo dobrych rozwiązań już, tylko nie jest jeszcze wystarczająco dużo dobrej woli, żeby je zastosować.
Mhm. Ale możemy być zaskoczeni, bo na przykład w najbliższym czasie wejdzie regulacja, ona już wchodzi powoli, regulacja dotycząca dużych firm, które już raportują pozafinansowe swoje działalność, swoją działalność pozafinansową. W Polsce to jeszcze oczywiście niektórzy się łudzą, że być może <laughs> będą mogli tego uniknąć, ale już raportowanie tego, że ile, jaki jest ślad węglowy twojej działalności, na przykład jeżeli chodzi, jeżeli jesteś bankiem albo jeżeli jesteś jakąś tam inną firmą, to, to po prostu musisz wykazać, ile emituje, ile emitujesz C O dwa, kiedy zarabiasz. I to jest bardzo prosta droga do tego, żeby później na przykład taka firma, która wykazuje w tym swoim raporcie pozafinansowym wysokość emisji albo ile zużywa wody, żeby taka firma była przez kredytodawcę dla siebie, no bo taka firma często na przykład zwraca się po kredyt, żeby kredytodawca dla tej firmy pomyślał, popatrzył sobie na ten wykaz, na ten raport pozafinansowy i powiedział, aha, no ta firma jest w Polsce, w Polsce są problemy z wodą i ta firma w ogóle nie oszczędza wody w swoim, w swojej działalności, tak? Czyli prawdopodobnie jak w Polsce są problemy z wodą, to pójdą w górę ceny, ceny wody, no to ta firma zachowuje się niezbyt inteligentnie i nie za bardzo tutaj warto w nią inwestować i dawać jej kredyt. Więc jakby to jest może skomplikowane i jest to rzeczywiście ta gra różnych interesów, ale wpro- samo wprowadzenie na poziomie europejskim takiego rozliczenia, no mnie napawa bardzo dużym optymizmem, bo to nie jest tylko tak, że to my tutaj na dole grassrootowo krzyczymy sobie, wychodzimy, manifestacje, przypinamy się do czegoś albo kładziemy się gdzieś, udając, że umieramy. Tylko tam na górze też są ludzie w tych strukturach europejskich, którzy wiedzą, jak systemowo wprowadzić zmiany. No i to jest, to bardzo napawa optymizmem, że to z dwóch stron tak idzie.
Ale ostatnim, ostatnią twoją aktywnością była działalność na rzecz panelu klimatycznego. Chcieliśmy cię trochę podpytać, czym jest w ogóle taki panel klimatyczny, dlaczego była potrzeba organizacji go właśnie w Polsce czy w Warszawie i z czym to się wiąże, jak wygląda taki panel i do czego może doprowadzić?
Bardzo ważną częścią tej nazwy jest również obywatelski, że to jest klimatyczny panel obywatelski, ponieważ właśnie panel obywatelski już odbywał się w Polsce. Odbywał się trzy razy w Gdańsku i raz w Lublinie i polega na tym, że wylosowanych ludzi, którzy przechodzą przez proces edukacyjny, a potem przez deliberację, czyli rozmawiają sobie między sobą, ale tacy kompletnie przypadkowi, randomowi ludzie wylosowani na przykład z miasta Lublin i reprezentujący to miasto w pigułce, czyli reprezentatywni pod względem miejsca zamieszkania w tym Lublinie, wieku, płci, wykształcenia. To jest losowanie, ale z drugiej strony ta grupa jest z jednej strony bardzo przypadkowa, a z drugiej strony ona musi odzwierciedlać, odzwierciedlać to miasto, czy, czy Gdańsk, czy Lublin, czy Warszawa, mam nadzieję, w najbliższym czasie. Więc te przypadkowe osoby, one spotykają się ze sobą, dowiadują się o jakimś problemie, no i potem wypracowują rekomendacje. I przy założeniu, że te rekomendacje już na samym początku jest zapowiedziane, że te rekomendacje zostaną wdrożone. No i co się okazuje? Okazuje się, że taki, takie ciało, panel obywatelski jest bardzo progresywny w swoich rekomendacjach. Na przykład potrafi powiedzieć coś, czego żaden polityk lekko, lekko nie wypowie. Na przykład nie wpuszczamy samochodów do centrów, do centrum, basta. I to mówią ludzie. Ludzie, którzy mówi się o tym, że jest partia kierowców, która jest najsilniejszą partią, tak? Ale w tym panelu obywatelskim, do tego panelu obywatelskiego też są wylosowani, no nie ma, nie jest tak, że tam nie ma kierowców, tam też są kierowcy. I oni po zapoznaniu się z argumentami mówią, no nie, no po prostu koniec z tymi samochodami w centrum, bo my chcemy, my po prostu chcemy dobrej przyszłości, chcemy być zdrowi i chcemy, żeby nasze dzieci były zdrowe. Więc okazuje się, że wylosowani ludzie, kiedy mają możliwość zapoznania się z rozwiązaniami, mają możliwość po, po, pogadania sobie też w takim różnorodnym gronie, no bo w momencie, kiedy dobieramy ludzi pod względem tego, w jakiej części miasta mieszkają, proporcjonalnie, proporcjonalnie co do, jeżeli chodzi o wiek populacji, jeżeli chodzi o wykształcenie populacji, jeżeli chodzi o płeć, to tam są bardzo różni ludzie, ludzie, którzy bardzo dużo zarabiają i ludzie, którzy bardzo mało zarabiają. I kiedy oni sobie rozmawiają na temat tych problemów, to te problemy można poobracać na, na każdą stronę i zobaczyć, co każdy problem oznacza dla takiej jednostki z zupełnie innej bańki na przykład. Tam po prostu te bańki się rozbijają w tym, w tym panelu, w panelu obywatelskim. I dla mnie to jest taka ekspedycja normalsów w głąb jakiegoś problemu, który jeżeli politycy się za niego zabierają, no to tam trochę inne siły działają, że się tak wyrażę. W sensie, no jest tam, są tam pewne układy. No ktoś jak znalazł się w partii i w tej partii ma biorące miejsce na liście, no to on też już musi się komuś tam, musi być wobe-, wobec kogoś lojalny. A te, te osoby nie muszą być wobec nikogo lojalne, więc podejmują decyzje dla siebie i dla swoich dzieci.
Wiemy już, że taki